Co przyszedłeś do mnie? Ale co? Chciałbyś zamówić jakąś recenzję? Jaki to ma być film? Nieobliczalny? Ty uważasz, że jesteś nieobliczalny? Ejże. No dobrze, nieobliczalny Dropsiu. Dzisiaj będzie o, o, o thrillerze. Czyli coś pod twój gust, ale ja nie, wcale nie jestem pewien, czy będzie ci się podobał ten film, wiesz? Wcale. No ale dobrze, taki twój wybór i tak będzie. Mordko. Proszę bardzo, teraz się ładnie połóż. Połóż się ładnie. Ziew, jeszcze ziew, tak. Połóż się. No i oto pierwsza poważna próba Hollywoodu, żeby przyciągnąć ludzi znowu do kin po okresie pandemii. Co prawda pandemia właściwie cały czas trwa, a nawet jest y, niebezpieczeństwo, że ta druga fala będzie y, jeszcze bardziej niebezpieczna. Y, Więc umówmy się, że nie po pandemii, tylko w środku pandemii kina próbują odzyskać widzów. No bo były przez długi czas zamknięte, potem kina się otworzyły, ale ludzie już do nich nie wrócili i, i stoją puste. Muszę powiedzieć, że to był bardzo dziwny moment, kiedy wchodziłem w piątek po południu do dużego warszawskiego kina sieciowego. Nie widziałem widzów, właściwie sam wchodziłem do kina, byli, była jedna pani w kasie i był jeden bileter. I kiedy szedłem przez długi korytarz, to było duże kino, ono ma kilkanaście sal. Wszystkie drzwi do sal po drodze były pootwierane i z każdej sali dobiegały głosy różnych filmów, głosy bohaterów, jakaś akcja się tam działa. I były to puste sale, w których były y, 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 na ekranach filmy y, przez nikogo nie oglądane. Ja, kiedy wszedłem do mojej sali, też się okazało, że jestem sam. Dopiero po kilkunastu minutach pojawiła się jeszcze pani z pudełkiem popcornu, usiadła przezornie w drugiej części kina i bardzo dobrze, bo czuliśmy się dzięki temu swobodniej i we dwójkę obejrzeliśmy no, tę właśnie pierwszą próbę Hollywoodu, żeby odzyskać widzów, czyli thriller nieobliczalny. No co może być lepszego latem niż thriller? Szczególnie jeśli w głównej roli mamy laureata Oscara, znanego i lubianego aktora, pamiętnego, pamiętanego świetnie z filmu Gladiator, Russella Crowe. Gra tym razem no nie taką piękną postać jak w Gladiatorze, wręcz przeciwnie. Gra postać groźną, nieobliczalną, bo to jest właśnie tytułowy główny bohater. On, nieobliczalny Russell Crowe.
Już od razu chwytam się za misę tybetańską, żeby uzyskać gong, bo nie da się nie oceniać od samego początku, a jak wiadomo, dźwięk gongu z misy tybetańskiej ma zapewnić mi no, taki, powiedziałbym, spokój oceny, żebym się nie dał ponieść emocjom. Więc uwaga. I teraz już od tego momentu mam prawo oceniać. Nie udał się ten thriller moim zdaniem. On nie jest beznadziejny, bo on jest zrobiony według takiego starego hollywoodzkiego przepisu, który moim zdaniem jest już nieaktualny. No, pe- pewne rzeczy wychodzą z użycia. I tak jest moim zdaniem z wieloma przepisami hollywoodzkimi na kino gatunkowe. I to się będzie okazywało teraz coraz bardziej. Siła przyciągania nieobliczalnego do kin jest żadna. Mimo że wszystko zostało zrobione zgodnie z zasadami, tak jak powinno być, no bez większych ambicji i bez rzeczywiście nowego pomysłu i bez serca i starania, ale no, no tak zrobione rzemieślniczo, przyzwoicie, tak, że, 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 że nie można temu filmowi zarzucić nieudolności, bo jest udolny, to udolnie zostało zrobione. No ale cóż z tego, jak, jak nie zachwyca. Nie tylko nie zachwyca, ale nawet nie trzyma bardzo w napięciu, chociaż jest bardzo dużo scen i pogonie są samochodowe, i są bardzo wyszukane momenty zadawania bólu i, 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 i śmierci ofiarom, i jest wymyślona cała konstrukcja psychologiczna no, pastwienia się nad ofiarą, którą jest dziewczyna, właściwie pani, młoda pani, odwożąca najpierw do szkoły syna kilkuna, kilkunastoletniego, no a potem to już tak prześladowana przez naszego nieobliczalnego, że nie tylko jej grozi, jej życiu grozi niebezpieczeństwo, ale wszystkim jej bliskim i jej drogim osobom, i jej wrogom nawet grozi niebezpieczeństwo. Tu czuję się bardzo w trudnej sytuacji, bo cokolwiek powiem, to mogę zdradzić jakąś okoliczność tej niespecjalnie udanej historii i potem twórcy mi zarzucą albo, albo dystrybutorzy, że przez to, że ja powiedziałem, to o jeden, o dwóch czy trzech widzów było mniej w kinie. Więc nie chcę takiego zarzutu, tym bardziej, że Dostałem propozycję, że mogę ten film może, być może obejrzeć trochę wcześniej, jeśli podpiszę taką umowę z producentem, że nie wyjawię tego, nie wyjawię tamtego i to wszystko obwarowane sądownie i prawnie, i odmówiłem. Powiedziałem, że dosyć już tych cyrografów i robienia wielkiej tajemnicy i sprzedawania filmu jako Bóg wie jakiej atrakcji, Bóg wie jakiej wartości. Ja wolę sobie poczekać do dnia premiery, pójść do kina, obejrzeć to za dwadzieścia złotych i o, bez jakichś dodatkowych zobowiązań wobec producenta ocenić uczciwie. I tak jest w tym przypadku, e, czyli za dwadzieścia złotych e, tę recenzję mogę Państwu zrobić. Tak jak każdy z nas, który idzie do kina i wykupuje bilety, no oczywiście w różnej cenie, w zależności od tego, w jakim kinie film ogląda. Czy warto pójść na Nieobliczalnego? Powiem tak, to jest film, który jeśli nie mamy nic innego do roboty, jeśli mamy wolny czas, jesteśmy na wakacjach, chcemy coś obejrzeć nowego, czego jeszcze nie widzieliśmy, można zobaczyć. Bez nastawiania się na, na wielką atrakcję, bez oczekiwania, że zobaczymy lubianego aktora Russella Crowe w świetnej formie, bo on nie jest w świetnej formie. Ani aktorsko nie jest tutaj w świetnej formie, ani fizycznie nie. No roztył się bardzo i wygląda jak człowiek wymagający jakiejś troskliwej pomocy, opieki bliskich, czy, czy, czy jakiegoś dietetyka. W każdym razie kogoś, kto się zabierze za niego, bo po prostu serce mu zacznie zaraz odmawiać posłuszeństwa i, i musi się wziąć za siebie i koniec. A więc na dodatek ta historia faceta, który został zwolniony z pracy i od którego odeszła żona i czuje się potraktowany niesprawiedliwie przez świat. Wobec tego musi się odegrać na tym świecie, musi się zemścić, musi tą swoją złą e, e, energię, którą jest wypełniony, w jakiś sposób z siebie wyrzucić. I właśnie dlatego staje się nieobliczalny, dlatego staje się też e, e, śmiertelnie groźny dla wszystkich, których napotka. I teraz spotkać kogoś takiego, na przykład skrzy- na skrzyżowaniu y, y, zatłoczonej ulicy, w, w jakimś korku, kiedy nerwy ludziom odmawiają posłuszeństwa, i, i krzyknąć przez okno do niego y, albo, albo puknąć się w czoło, bo tarasuje drogę, to jest, proszę Państwa, śmiertelne niebezpieczeństwo i śmiertelne wyzwanie, bo taki ktoś może nie odpuścić. Nie wiem, czy, czy, czy mieliście Państwo kiedyś takie spotkanie na ulicy, na skrzyżowaniu z jakimś innym samochodem i mniejsza już z tym, kto był winien, to znaczy kto spowodował, że doszło do jakiejś utarczki słownej czy, czy gestami pomiędzy wami a kierowcą, czy też osobą koło kierowcy w drugim samochodzie. Bo mnie to spotkało kilka razy. Nauczyłem się zresztą, że w takich razach nie należy, broń Boże, otwierać okienka i w ogóle należy najlepiej nie odwracać głowy w tamtą stronę, bo nic z tego dobrego nie wyniknie, nic nikt nikomu nie jest w stanie wtedy wyjaśnić poza obrażeniem i nakręcaniem się. Są tacy, którzy zatrzymują samochód, otwierają drzwi, wyskakują z samochodu i walą bezsilnie w dach, jeśli jesteśmy zamknięci w samochodzie. To akurat mnie nie spotkało, ale widziałem takie sytuacje na drodze i, i wiem, jak, jakie to może być groźne. Więc podobna sytuacja, która jest no, zawiązaniem akcji w filmie Nieobliczalny, myślę, że dla każdego z nas jest znajoma. No ale potem okazuje się, że ona może się rozwinąć w bardzo skomplikowaną grę no, dręczenia tej biednej osoby, która na, na takiego nieobliczalnego człowieka trafiła. Tym razem jest to dziewczyna, nazywa się Rachel, właściwie pani, nie dziewczyna, mężatka, w dodatku rozwodząca się ze swoim mężem, matka kilkunastoletniego chłopaka, który zresztą jedzie z nią samochodem i jest świadkiem tej utarczki z kierowcą innego samochodu na skrzyżowaniu. No i w dodatku też w trudnej sytuacji życiowej, ponieważ jest spóźniona do pracy, nie pierwszy raz. No i właśnie słyszy, że to jest ten jeden raz za dużo, słyszy przez telefon od swojej pracodawczyni i zostaje zwolniona. Więc w gruncie rzeczy jest w tej samej sytuacji, co ten nieobliczalny, bo też została zwolniona z pracy i też się rozwodzi. A jednak ona jakby ma energię, żeby przejść nad tym do porządku dziennego i żyć dalej, a ten nieobliczalny, gruby Russell Crowe no nie może odpuścić. Nie może odpuścić i wpada w szał. Jesteśmy świadkiem tego szału. Ale gdybyż to był jakiś taki mądry szał, jeśli można tak powiedzieć. Pamiętają Państwo Michaela Douglasa w filmie Upadek? Tam też tak się zaczynało, że, że był korek y, i że on dostawał szału, że już dłużej nie, nie mógł znieść tej sytuacji zamknięcia, ograniczenia, zablokowania, w której się znalazł. Wyszedł z samochodu, kopnął y, w samochód i poszedł, zostawił go w środku tego korka. Ja sobie ten film wielokrotnie przypominałem, bo kiedyś zrobiłem tak samo we Wrocławiu, który jest moim zdaniem najtrudniejszym do jeżdżenia dla samochodów miastem w Polsce. Mm, oczywiście mówię o, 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 o W czasie korków, czyli, czyli po, to był akurat piątek gdzieś koło szesnastej, kiedy wtedy utknąłem, ale tam jest tak, że jak się utknie, to z kretesem, nie ma gdzie skręcić, nie ma gdzie uciec. W Warszawie zawsze są jakieś metody ucieczki, choćby przez podwórko koło Trzepaka da się gdzieś przejechać, nawet choćby nielegalnie. We Wrocławiu ja nie umiem znaleźć takich sposobów i tam rzeczywiście zrobiłem tak jak Michael Douglas, to znaczy po prostu zostawiłem samochód na środku ulicy, kopnąłem, bo sobie przypomniałem z, z filmu i poszedłem do hotelu, do którego nie byłem w stanie dojechać tym samochodem i położyłem się spać. Po dwóch godzinach wróciłem, sądząc, że tam już nie będzie tego mojego samochodu, ale może będzie jakaś kartka, gdzie go szukać, bo pewnie go policja scholowała. Otóż nie, samochód stał i nawet nie było żadnego mandatu, więc w sumie rozumiem, jeśli mówi się, że Wrocław jest przyjaznym miastem. Wybaczył mi ten moment histerii i wściekłości. Więc to się zdarza w prawdziwym życiu. Właściwie opowiedziałem o sobie <laughs> tylko po to, żeby powiedzieć, że to nie jest takie wymyślone. No takie sytuacje się zdarzają, ale potem pytanie, jak daleko one się mogą rozwinąć. Gdyby w tym był jakiś, w filmie, o którym dzisiaj mówimy, Nieobliczalny, gdyby był jakiś choćby najmniejszy, najmniejsza chęć popatrzenia na to jak na zjawisko społeczne, popatrzenia na psychologię postaci tego naszego nienazwanego pana, który podaje imię i nazwisko w trakcie filmu, ale jest ono prawdopodobnie wymyślone, więc na liście obsadowej jest po prostu podany jako mężczyzna, czyli jest właściwie takim no, symbolem nas, każdego z nas, symbolem, takim everymanem, prawda? Bo, bo każdy z nas może dostać takiej szewskiej pasji. Ale tam nie ma ani psychologii, ani odrobiny socjologii, ani nawet nie ma jakiejś ciekawej budowy postaci. Nie ma czegoś, co by Russell Crowe mógł zagrać. Więc on nie gra, no bo co ma grać, jak tam nie ma niczego do zagrania. I teraz powiem Państwu, jak wygląda czasem zaplecze powstawania takiego filmu. Otóż ten scenariusz powstał dla konkretnego aktora. On był pisany dla Nicolasa Cage. I Nicolas Cage, kiedy przeczytał scenariusz, powiedział: sorry, ale ja tego nie gram. To, to w ogóle mi się nie podoba, to jest szmelc. Bierzcie, bierzcie sobie ten scenariusz, ale nie ze mną. I wtedy szukano y, następnego y, aktora, który by się podjął, i Russell Crowe się podjął. Y, Dlatego właściwie z góry na samym początku już było wiadomo, że Coś bardzo wartościowego to z tego nie wyjdzie. Dziewczyna, która jest właściwie główną bohaterką, Rachel, grana jest przez Karen Pistorius. I grana jest z, z pewnym wdziękiem, ale widać, że ona jest y, y, tak trochę zdezorientowana. Co ona ma robić? Czy ona ma grać postać z krwi i kości? Czy ona ma grać taką postać z kina gatunkowego, gdzie jest dużo akcji, dużo się dzieje i nie, nie, nie bawimy się w psychologię? Widać, że nie bardzo te wskazówki od reżysera były jasne i ona się trochę miota. Efekt tego jest taki, że trochę, trochę, trochę tego gra, trochę tamtego gra. Nie, nie powstaje z tego żadna ciekawa postać. Znowu powstaje postać banalna i, i historia w gruncie rzeczy jest banalna, chociaż padają trupy, chociaż niektóre sposoby zadawania śmierci są zaskakujące i chociaż jest pewien rodzaj odreagowania emocji. Oczywiście nie powiem Państwu, czy ten film się skończy dobrze, czy źle, no bo, bo właściwie w tym filmie tylko o to chodzi, jak to się skończy, więc tego nie powiem. A gdybym miał ocenić, no, no nie jest tak, żeby to robi, robili amatorzy. Film jest zrobiony w zasadzie. Warsztatowo jest wykonany, ale nie ma w nim ognia, nie ma w nim pomysłu, nie ma w nim talentu. No średni jest taki, no pięć na dziesięć. To jest, myślę, taka dobra, przyjazna, uczciwa ocena, bez emocji. Gdyby były emocje, to bym o, o, odebrał jeden punkt, a pięć na dziesięć myślę, że, że to jest taka ocena pełna sympatii i wiary w to, że kino jeszcze się odrodzi. Nie sądzę, żeby na film Nieobliczalny poszły tłumy, albo chociażby, żeby zapełniły się sale, te sale kin polskich, które już są otwarte. Widok kina, w którym idę pustym korytarzem i są pootwierane drzwi do kolejnych kilkunastu sal, a z każdych drzwi dochodzą dźwięki innego filmu granego w pustej y, y, sali projekcyjnej, jest koszmarem. To jest rodzaj horroru. Będzie mi się śniła ta sytuacja. Bardzo się boję, żeby to długo, dłużej nie potrwało, bo, bo chciałbym, żeby kino odzyskało swoją siłę, swoją witalność, żeby odzyskało swoich widzów. No ale dzięki filmowi Nieobliczalny nie odzyska.
Jeśli Państwo mi teraz dadzą jeszcze chwilkę, to opowiem coś, co będzie łącznikiem pomiędzy filmem a mną i co będzie dowodem na to, że gdyby twórcy się przyłożyli i gdyby chcieli powalczyć o publiczność, o widzów, to mogli zrobić ciekawy film, ponieważ materiał psychologiczny w sytuacji, kiedy człowiek traci pracę i traci małżonka jednocześnie, jest gigantyczny. A ja byłem kiedyś świadkiem sytuacji, która naprawdę mnie zaskoczyła. Więc najpierw gążek mały, malutki, cichy. I już zaczynam opowiadać. Otóż w czasie mojej pracy zawodowej robiłem bardzo dużo różnych rzeczy. Między innymi byłem dyrektorem w dużym wydawnictwie prasowym. Nazywało się Gruner und Jahr. To była polska, polski oddział niemieckiego koncernu należącego do Bertelsmanna. Tam odpowiadałem jako dyrektor programowy za no, kilkanaście czasopism wydawanych przez to pismo. Podlegały mi też różne sprawy takie, jak, jak podlegają członkom zarządu dużej korporacji. Ja byłem członkiem zarządu, jak na przykład zwalnianie pracowników. Co raz dostawaliśmy od centrali polecenie, żeby robić oszczędności i żeby zmniejszyć zatrudnienie. No i szuka, szukaliśmy sposobów, żeby to zmniejszanie zatrudnienia było jak najmniej odczuwalne, żeby było jak najmniej okrutne. Więc na przykład jeśli pracownik wchodził w wiek emerytalny, uzyskiwał już prawa do świadczeń emerytalnych, proponowano mu już przejście na emeryturę. To nie było wyrzucenie z pracy i zostawienie człowieka na lodzie, no, bo ten pracownik dostawał y, zgodnie z prawem emeryturę. A jednak wielu ludzi, ja ich świetnie rozumiem, broni się przed taką sytuacją. Szczególnie jak się ma sześćdziesiąt, sześćdziesiąt parę lat, to nie chce się jeszcze iść na emeryturę, przynajmniej no, w takim zawodzie jak dziennikarstwo. To jest dużo, dużo za wcześnie, moim zdaniem. I ja na pewno nie będę chciał pójść na emeryturę y, zgodnie z y, przysługującymi mi zasadami. Otóż y, trafiło na takiego pana, który w jednym z podległych mi czasopism pracował. Poprosiliśmy go na górę do pokoju zarządu, do, do, na rozmowę. Razem ze mną była szefowa kadr, no bo tak to się odbywa.
No i najgrzeczniej jak umiałem i najbardziej uspokajająco powiedziałem mu, że, że taka jest sytuacja i konieczność w firmie i że w związku, że nabył już prawa do świadczenia emerytalnego, chcielibyśmy, aby z niego skorzystał. On powiedział, że nie, że on się absolutnie nie zgadza na to. Na co pani szefowa kadr powiedziała, że on nie może się nie zgodzić, ponieważ jeżeli się nie zgodzi, to zostanie wypowiedzenie i to już jest przygotowane, bo to się tak odbywa, że wszystkie warianty formalne są przygotowane i taka szefowa kadr w grubej teczce ma kilka różnych scenariuszy, które może zrealizować, gotowych, bo rzecz się musi rozegrać natychmiast, nie może wyjść z pokoju. To, to się musi zdarzyć w, w, wobec świadków i, i, i natychmiast. No więc powiedziała, że on nie ma wyboru, że on mu, musi na to przystać. Pytanie jest tylko, na jakich zasadach, czy on sam zrezygnuje, czy dostanie wypowiedzenie. I wtedy zobaczyłem coś nies- niezwykłego. To był starszy pan, który zawsze chodził w garniturze, w białej koszuli, pod krawatem. Tak chodził do pracy jako dziennikarz i tak siadał i pisał, zawsze pisał artykuły na podobne tematy. Pisał artykuły o, o różnych miejscach turystycznie atrakcyjnych na świecie. Był eleganckim, bardzo grzecznym, prawdziwym dżentelmenem, takim w stylu angielskim. I otóż on nagle się uniósł, wstał i, i, i stojąc nad stołem zaczął krzyczeć na nas, prawie się unosił na, nad ziemią, krzycząc wulgarne słowa. Prze, po prostu jakby się przeistoczył w jakiegoś potwora, jakby z człowieka wyszedł potwór, który zaczął ubliżać, krzyczeć, wrzeszcz czerwony się zrobił. My patrzyliśmy, oniemiali i ja nie, nie wiedziałem w ogóle, co zrobić. Szefowa kadr, która nieraz przeżywała takie sytuacje, mówiła spokojnie. No i, i czeka, czekałem, co będzie. I on tak krzyczał, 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 wykrzyczał, obraził nas, powiedział, że nigdy, że po jego trupie i co myśli, i, i co to za firma i tak dalej. Po czym nagle opadł z sił i tak usiadł. I był obrazem kompletnie złamanego człowieka. I potem się zgodził na wszystko i podpisał i, i wyszedł. Ten moment, kiedy on się wzbił ponad stół i zaczął wrzeszczeć i ubliżać i wypowiadać takie słowa, y, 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 tak ordynarne, wulgarne, jakich on nigdy nie używał zapewne. Słyszał pewnie na filmach, że tak się mówi.
To był taki moment potwora, które, którego obudziliśmy w nim albo którego stworzyliśmy w nim na chwilę. Ta sytuacja stworzyła w nim potwora. Więc ja rozumiem, że ten potwór mógł nie zgasnąć tak szybko jak u tego pana z polskiego czasopisma w postaci granej przez Russella Crowe. Rozumiem, że ten potwór był po prostu u niego silniejszy i sprawił, że ten mężczyzna wsiadł do samochodu i stał się nieobliczalny i śmiertelnie groźny dla wszystkich, których spotka na ulicy. To mogło być dużo bardziej wiarygodne.